Nie zapytał jej wtedy, czy jeszcze wróci. Bo co miała odpowiedzieć? Że tak. Że będą żyć długo i szczęśliwie. Że to tylko przerwa, głupi moment w czasie, który zaraz się skończy. Gdy zostały im 2 minuty, nie było już miejsca na kłamstwa. Ale zanim do tego dojdziemy, pozwól, że zabiorę cię tam, do samego początku końca. Bo każda wielka historia miłosna nie zaczyna się od byli sobie zakochani. Ona zaczyna się od tego, jak bardzo boli, gdy trzeba się pożegnać. I właśnie tam jesteśmy. Był październik. Taki prawdziwy, pachnący deszczem, zimnym powietrzem i liśćmi, które lepiły się do butów. Stała na peronie numer 3, poprawiając rękaw kurtki, jakby to miało uratować ją przed dygotem. Ale to nie z zimna się trzasła. On stał naprzeciwko niej. Za blisko, za daleko, sama nie wiedziała. I właśnie wtedy zaczęło tykać. Niewidzialny zegar, którego nikt nie widział, ale oboje go słyszeli. 2 minuty. Tylko tyle zostało. To zabawne, prawda? Jak czas potrafi się kurczyć, kiedy najbardziej go potrzebujesz. Jak miesiące potrafią zniknąć w 2 minutach. Jak na zawsze potrafi się zmieścić w jednej stacji, jednej rozmowie i dwóch ostatnich spojrzeniach. Chciałbym, żeby to nie była prawda, powiedział nagle. Nie wiedziała, czy ma na myśli to, że odchodzi. Czy to, że muszą udawać, że są silni. Chciała mu powiedzieć, żeby został. Ale słowa ugrzęzły jej gdzieś między sercem a gardłem, jakby bały się, że wypowiedziane na głos stracą moc. Więc tylko patrzyła. Na jego dłonie, które jeszcze przed chwilą trzymały jej twarz jak coś kruchego i najcenniejszego. Na jego oczy, w których było więcej zmęczenia niż nadziei. Chciała zapamiętać wszystko. Każdy cień, każdy ruch, każde niewypowiedziane kocham cię. Ale 2 minuty to za mało, żeby zapamiętać całe życie. Więc po prostu stała tam. I czekała. Na koniec. Na niego. Na coś, co zatrzyma ten przeklęty zegar. A on. On wziął głęboki oddech, jakby chciał jeszcze coś powiedzieć. Jakby szukał słów, które uratują świat. Ale zostało im już tylko 120 sekund. A niektórych rzeczy po prostu nie da się powiedzieć na czas. Niebo wyglądało jak niedokończony obraz. Szarość rozmazana po horyzoncie, gdzieniegdzie tylko plamy błękitu, jakby ktoś zapomniał domalować resztę. Tak właśnie czuła się ona, niedokończona. Porzucona myśl. Pół zdania, które ktoś zostawił bez puenty.
Stała tam, słysząc stukot pociągu nadjeżdżającego z daleka. Każde uderzenie kół o szyny wbijało się w nią jak szpilka, odmierzając czas, który im został. 115 sekund. Pamiętasz, jak się poznaliśmy? Zapytała, choć znała odpowiedź. Oczywiście, że pamiętał. To była ta sama stacja. Dokładnie tu. Dwa perony dalej. Lipiec. Najcieplejszy dzień tamtego lata. Ona zgubiła telefon, a on pierwszy raz w życiu odważył się zagadać do obcej dziewczyny. Powiedział wtedy: Hej, chyba upuściłaś coś ważnego. A ona odpowiedziała: Jeśli to serce, to chyba za późno. Śmiali się wtedy jak dzieci. Jakby świat był łatwy, jakby nic nigdy miało się nie kończyć. Teraz żadne z nich się nie śmiało. On skinął głową. Pamiętam każdą sekundę. I tak było. Pamiętał, jak zamawiała kawę, zawsze tę samą, czarną, mocną, bez cukru. Jak poprawiała włosy, gdy się denerwowała. Jak mówiła zaraz wracam, a wracała godzinę później, bo zawsze ktoś ją zatrzymywał rozmową. Jak potrafiła milczeć przez pół wieczoru, a on i tak czuł się wysłuchany. A ona pamiętała, jak mówił, że lubi deszcz, bo wtedy ludzie wyglądają na prawdziwych. Jak zasypał na filmach, nawet tych, które sam wybrał. Jak rysował jej palcem po dłoni kształty, których nigdy nie kończył. I właśnie teraz, kiedy to wszystko powinna była powiedzieć, język wydawał się ciężki jak ołów. 70 sekund. Gdybyś mógł cofnąć czas, zaczęła cicho, patrząc mu w oczy, jakby próbowała się w nich ukryć, co byś zmienił? Pokręcił głową. I nic. Nawet tego dnia dzisiaj. To było najgorsze. Bo gdyby powiedział, chciałbym, żebyśmy się nigdy nie poznali, łatwiej byłoby odejść. Ale on wybrał prawdę. Tę, która łamała ją od środka. Bo czasem największą tragedią nie jest koniec. Tylko to, że było warto. 40 sekund. Pociąg już był w zasięgu wzroku. Słychać było świst hamulców, sygnał ostrzegawczy. Ludzie obok zaczęli poprawiać torby, szykować bilety, szukać miejsca przy drzwiach. A oni stali jak zaklęci. Jakby świat dookoła ich nie dotyczył. W tym momencie przyszła myśl, a gdyby tak uciec? Tak po prostu. Zostawić wszystko. Wsiąść razem do tego pociągu albo wrócić do domu i udawać, że to pożegnanie nigdy się nie wydarzyło.
Ale życie to nie film. A oni nie byli bohaterami, którzy mogą odwrócić scenariusz. 20 sekund. Podszedł bliżej. Na tyle blisko, że czuła jego oddech. I gdyby miała zamknąć oczy, pewnie mogłaby uwierzyć, że nic się nie kończy. Że to tylko zwykłe popołudnie. Nie zapomnij mnie, dobra. Szepnął. To było śmieszne, bo jak miała zapomnieć? Jak zapomina się kogoś, kto stał się domem? 10 sekund. Objęła go. Tak, jakby od tego zależało wszystko. Jakby mogła wcisnąć pauzę tylko siłą ramion. Pociąg stanął. Drzwi się otworzyły. Ludzie zaczęli wsiadać. A oni wciąż się trzymali. Ale czas nie czeka. 0. Puściła go pierwsza. Nie dlatego, że chciała. Tylko dlatego, że wiedziała, że musi. Odwrócił się bez słowa. Wszedł do środka, zniknął za tłumem. Została sama. Ale wiesz co? To jeszcze nie koniec tej historii. Bo czasem pożegnania są tylko chwilowe. Czasem miłość wraca innym pociągiem. A czasem największa część historii dzieje się właśnie po pożegnaniu. Pociąg odjechał. W jednej chwili całe peronowe życie wróciło do normy. Ludzie podnieśli torby, poprawili płaszcze, rozeszli się jak nurt rzeki wokół kamienia, który właśnie ktoś wrzucił. Szum rozmów wrócił, ktoś kaszlnął, ktoś inny zadzwonił do mamy, mówiąc, że będzie za godzinę. Wszystko było tak absurdalnie zwyczajne, jakby nikt tu przed chwilą nie stracił całego świata. Ona została sama. Tylko na chwilę pozwoliła sobie stać bez ruchu, jakby jeszcze łapała powietrze, które zdążyło stać się zbyt ciężkie do oddychania. Pociąg znikał na horyzoncie, a razem z nim on. Jego zapach. Jego ciepło. Jego spojrzenie, które mówiło więcej niż jakiekolwiek do zobaczenia. Ale przecież nie tak miało być. Nie po tym wszystkim. Wróćmy. Wróćmy do dnia, kiedy jeszcze wierzyli, że nic ich nie złamie. Był marzec. Taki pierwszy, prawdziwie wiosenny. Ulice jeszcze nie zdążyły wyschnąć po zimie, ale ludzie już zdejmowali szaliki, jakby to miało przyspieszyć słońce. Poznali się przypadkiem. Zresztą, jak zawsze zaczynają się te historie, prawda? Ona szukała stacji, której nie potrafiła znaleźć, a on po prostu się zatrzymał. Bez pytania, bez większego namysłu. Zgubiłaś coś?
Zagaił, widząc, jak rozgląda się nerwowo. Może siebie, odpowiedziała. I tak to się zaczęło. Najpierw kawa, potem spacer, potem rozmowy, które przeciągały się do rana. On mówił, że lubi ciszę, ona udowadniała, że potrafi ją wypełnić. On twierdził, że nie wierzy w przypadki, ona udowodniła mu, że czasem warto. Każdego dnia byli coraz bardziej pewni, że to coś więcej niż chwilowe. Że znaleźli dom tam, gdzie się go nie spodziewali. W kimś obcym, kto nagle stał się wszystkim. Były wspólne plany. Te małe i te wielkie. Weekend nad morzem. Mieszkanie z balkonem. Kot. Wiedzieli, jak będą wyglądać święta. Jakie imiona nadadzą dzieciom, choć jeszcze o tym głośno nie mówili. A potem przyszedł wrzesień. I jedno zdanie zmieniło wszystko. Muszę wyjechać. Tyle. Bez fanfar, bez ostrzeżenia. Decyzja, której nie dało się odkręcić, bo życie czasem nie czeka na tych, którzy chcą zostać. Praca. Nowe miasto. Możliwość, której się nie odrzuca. To tylko kilka miesięcy, mówił. Ale w oczach miał lęk, jakby sam w to nie wierzył. A ona? Ona powiedziała, damy radę, choć już wtedy czuła, jak pod skórą zaczyna kiełkować pustka. I teraz stała tu. 2 minuty minęły. A może więcej? Może cały wiek. Telefon w kieszeni zawibrował. Wiadomość od niego. Wysłałem ci zdjęcie. Wiesz, żebyś nie zapomniała mojego uśmiechu. Otworzyła. To było ich zdjęcie sprzed tygodnia, zrobione przypadkiem, gdy padał deszcz. On z mokrymi włosami, ona z rozmazanym tuszem, oboje śmiejący się jak szaleni, jakby świat był tylko tłem do tej jednej chwili. Nie zapomnij mnie, dobra. Jakby było czymś prostym zapomnieć oddech. I wtedy przyszła myśl, że może nie powinna tu zostać. Może powinna wsiąść w kolejny pociąg. Dogonić go, zanim oddali się za bardzo. Bo co, jeśli teraz się podda, a jutro będzie już za późno? Co, jeśli właśnie ta stacja okaże się końcem, którego dało się uniknąć? Ale życie to nie bajka. Prawda? A może jednak? Telefon powoli zsunął się z jej dłoni. Nie spadł. Zatrzymał się na krawędzi kieszeni kurtki, jakby on, gdzieś z oddali, jeszcze trzymał go za nią. Tak samo jak kiedyś łapał jej dłoń, gdy przechodzili przez ulicę, jakby była zbyt roztargniona, by zauważyć czerwone światło. Ale teraz nie było nikogo, kto mógłby ją zatrzymać. Stała na peronie, który zaczynał pustoszać. Każdy, kto miał dokąd jechać, już pojechał. A ona? Ona nie miała planu B, miała tylko jego.
I teraz miała pustkę. Powietrze pachniało jak tamten dzień, kiedy pierwszy raz się pocałowali. Mokry beton. Dym papierosowy z pobliskiej ławki. Aromat taniej kawy, którą kupił jej na poczekaniu, gdy mówiła, że zimno jej w ręce. Wtedy obiecał, że nigdy jej nie odda tej dłoni. A teraz? Teraz miał oddać całą siebie komuś innemu. Nowemu miastu. Nowym ludziom. Nowemu życiu. Gdzie w tym wszystkim była ona? Czuła, że to nadchodzi. Nie mówił o tym wprost, ale każde jego zobaczymy, każde jeszcze się zastanowię, każde nie wiem, kochanie, było jak kolejna cegła między nimi. Ile razy chciała spytać, czy ty już odchodzisz, tylko boisz się powiedzieć. Ale milczała. Bo czasem lepiej nie wiedzieć. Lepiej udawać, że to tylko chwilowy chłód, który minie. Tamtego dnia siedzieli na kanapie. Film leciał w tle, ale nikt go nie oglądał. Ona liczyła jego oddechy. 26 na minutę, przyspieszone, nerwowe. On bawił się obrączką mamy, którą nosił na palcu od czasu jej śmierci. Zawsze mówił, że to talizman. I wtedy w końcu padło to zdanie. Dostałem propozycję. Nie pytała, jaką. Wiedziała. Pytanie było inne. I co teraz? On spojrzał wtedy tak, jakby sam prosił, żeby go zatrzymała. Ale przecież nie można zatrzymać kogoś, kto już postawił jedną nogę za drzwiami. Więc tylko skinęła głową. Jedź, jeśli musisz. A on położył głowę na jej kolanach. I płakał. Pierwszy raz, odkąd go znała. I teraz stała tu. Sama. Z pustym miejscem obok. Z ciszą, która krzyczała głośniej niż kiedykolwiek. Zrobiła krok do przodu. I kolejny. Nie wiedziała, czy idzie w stronę wyjścia, czy może jednak za nim. Do kas. Do informacji. Do biletu. Co by było, gdyby pojechała? Tak po prostu. Bez walizki. Bez planu. Bez sensu. I wtedy zadzwonił telefon. Jego imię. Migające na ekranie jak wyrzut sumienia. Halo. Oddech miała tak płytki, że ledwo przeszło jej przez gardło. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, powiedział. Głos miał senny, jakby cały pociąg go usypiał, a jednocześnie napięty jak struna. Możesz jeszcze zawrócić, wyszeptała. Pół żartem, pół na serio. A może jednak całkiem na serio. A ty, zawróciłabyś za mną? Odpowiedziała, zanim zdążyła pomyśleć. W każdej chwili.
I wtedy milczenie. Długie, przeciągające się jak gumka, która za chwilę strzeli w palce. To może się spotkamy. Na tej samej stacji. Za tydzień. Za tydzień. Za całą wieczność. Ale powiedziała dobrze. Choć już wiedziała, że przez te 7 dni zdąży umrzeć z tęsknoty. Padało. Oczywiście, że padało. Ona czekała. W tym samym miejscu. Z tą samą nadzieją, która zdążyła obrosnąć strachem. Czy przyjedzie? Czy wszystko to miało sens? Czy można odzyskać kogoś, kto już raz odszedł? Minuty płynęły. Pociągi przyjeżdżały i odjeżdżały. I wtedy zobaczyła go w drzwiach wagonu. Zmęczony. Przemoknięty. Ale z tym samym spojrzeniem, które mówiło dom. Nie musieli nic mówić. Podbiegła. Objęła go jak tamtego dnia. Mocno, jakby chciała zatrzymać czas. I wtedy zrozumiała, że pożegnanie było tylko przerwą. Że prawdziwa historia zaczynała się dopiero teraz. Nie było już 2 minuty przed pożegnaniem. Było 2 minuty przed powrotem. I tak właśnie zaczęli pisać ciąg dalszy. Czy wiesz, jak brzmi cisza o 7 rano na peronie? To nie jest zwykła cisza. To cisza, która waży tonę. Zwłaszcza gdy właśnie odjeżdża ktoś, kto przez ostatnie miesiące nauczył cię, jak oddychać. Ona nie potrafiła ruszyć się z miejsca. Ludzie przechodzili obok, torby szurały po płytkach, dzieci śmiały się gdzieś w tle, jakby to był zwykły wtorek, ale dla niej czas stanął dokładnie w momencie, gdy ostatni wagon zniknął za zakrętem. Została z pustką, która wbijała się gdzieś między żebra. I wtedy zaczęła przypominać sobie wszystko. Jakby ktoś wcisnął play na taśmie wspomnień i kazał oglądać od początku. Pierwsze spojrzenie. Pierwsze słowo. Pierwszy dotyk jego dłoni, kiedy jeszcze udawali, że to nic nie znaczy. Poznali się dokładnie rok wcześniej. Deszczowy dzień, zatłoczona księgarnia, ostatni egzemplarz książki, którą oboje chcieli mieć. Ona była pierwsza, on zaproponował kawę w zamian za przegraną. To najdroższa kawa w moim życiu, powiedział wtedy, podając jej filiżankę. A potem było już tylko gorzej. Codzienne samzy. Spotkania, które miały trwać godzinę, a kończyły się o 3:00 nad ranem. Wspólne wypady nad jezioro. Śniadania jedzone z jednej miski. Filmy, których nikt nie oglądał, bo ważniejsze były rozmowy, których nikt wcześniej z nimi nie prowadził. Z każdym dniem było bardziej my, a coraz mniej ja.
Aż do tamtej wiadomości. Musimy pogadać. Cztery słowa, które zabrały jej powietrze. Bo przecież ludzie nie piszą musimy pogadać, żeby powiedzieć, że kochają. Spotkali się na tej samej ławce, na której wszystko się zaczęło. Dostałem ofertę. Za granicą. Na rok, może dwa. To szansa. Szansa. Dla niego? Tak. Dla nich? Nie była tego taka pewna. Nie chcę cię zatrzymywać, powiedziała. Bo tak trzeba było. Bo wiedziała, że jeśli powie zostań, a on zostanie, to będzie do niej miał żal do końca życia. Ale... Zapytał, patrząc prosto w jej oczy. Zacisnęła dłonie na kolanach. Ale nie wiem, jak mam oddychać bez ciebie. On się wtedy uśmiechnął. Smutno. Tak jakby sam nie wiedział, czy w ogóle potrafi oddychać gdzieś indziej. To tylko rok, powiedział. Tylko rok. Tylko 4 pory roku. Tylko 12 miesięcy. Tylko 365 nocy bez jego ramienia obok. I właśnie dlatego teraz stała tu. Na tym samym peronie. Pożegnała go dokładnie 2 minuty wcześniej. Ale to była najdłuższa chwila w jej życiu. Bo kiedy pociąg ruszył, on ścisnął jej dłoń. I przez sekundę wyglądało to tak, jakby chciał zostać. Jakby zaraz miał wysiąść. Jakby jeszcze czekał na znak. Ale bo nie dała. Bo przecież nie mogła mu tego zrobić. Prawda? Potem wróciła do pustego mieszkania. Próbowała udawać, że wszystko jest okej. Że tak miało być. Włączyła telewizor, choć nawet nie słyszała dźwięku. Wzięła jego kubek, bo lepiej smakowała z niego herbata. Pierwszej nocy nie spała wcale. Drugiej też nie. Trzeciej napisał. Tęsknię. Bardziej niż myślałem. A ona odpisała. Oddycham jakby połową płuc. I tak przez pierwsze tygodnie żyli SMS-ami. Zdjęciami. Głodówkami nagrywanymi nad ranem, kiedy świat był jeszcze cichy. Ale z czasem jego wiadomości stawały się coraz krótsze. Coraz bardziej urwane. Coraz więcej było w nich nie mam czasu i muszę lecieć. A ona zaczęła bać się, że jego świat zaczął się bez niej. Aż pewnego dnia przyszła tylko jedna wiadomość. Kocham cię. Ale nie wiem, czy jeszcze potrafimy to udźwignąć.
I wtedy coś w niej pękło. Dlatego teraz, 7 miesięcy później, znów stała na tym samym peronie. Tylko że tym razem to ona miała bilet. W dłoni. Jednokierunkowy. Może to był szalony pomysł. Może nie powinna była pakować walizki i ruszać za nim bez słowa. Ale przecież, jak długo można czekać? I wiesz co? Zaraz wsiądzie do pociągu. Zaraz go znajdzie. Cisza. To ona została z nią najdłużej. Cisza po jego ostatnim uścisku. Cisza, kiedy drzwi pociągu się zatrzasnęły. Cisza między jednym kocham a drugim żegnaj. I choć od tamtego dnia minęło już dokładnie 213 poranków, to każde świtanie zaczynało się tak samo, od tej samej pustki po lewej stronie łóżka, w miejscu, gdzie kiedyś leżał jego telefon, a zaraz obok, jego ramię. Śmiała się z siebie. Przecież życie toczyło się dalej. A jednak codziennie podchodziła do tej samej kawiarni, gdzie zawsze brał dla niej latte z podwójnym mlekiem, bo bez mleka smakuje jak rozstanie. Codziennie wybierała trasę do pracy, która prowadziła obok miejsca, gdzie po raz pierwszy się pokłócili, bo spóźnił się 2 godziny, a ona powiedziała, że gdyby naprawdę mu zależało, to by zdążył. A on wtedy powiedział, patrząc jej prosto w oczy: Nie masz pojęcia, jak bardzo mi zależy. I miała rację. Nie miała pojęcia. Bo skoro tak bardzo mu zależało, to dlaczego teraz był tam, a ona tutaj? Mogła z tym żyć. Naprawdę próbowała. Aż przyszedł ten list. Nie mail, nie SMS, nie wiadomość głosowa. List. Na papierze, który pachniał dokładnie tak jak jego koszula, ta granatowa, którą nosił tylko na ważne okazje. I ten jeden list, który przyszedł 2 dni temu, postawił wszystko na głowie. Bo napisał tylko: Spotkajmy się. Tylko raz. Na tej samej stacji. Za 2 dni. Proszę. Nic więcej. Bez tłumaczeń. Bez obietnic. Bez słowa, co dalej. Tylko proszę. A proszę to słowo, którego nigdy nie potrafiła mu odmówić. I tak teraz stała tu znowu. Tym razem z walizką. Z sercem bijącym jak oszalałe. Z myślami, które plątały się jak słuchawki w kieszeni, niemożliwe do rozplątania. Minuty się ciągnęły. Pociągi przyjeżdżały. Odjeżdżały. A on nie wychodził. Może się spóźnił. Może zmienił zdanie. A może to był tylko żart, sposób na zakończenie wszystkiego definitywnie. Wyjęła telefon.
Pusto. Zero wiadomości. Zero nieodebranych połączeń. I wtedy ktoś położył rękę na jej ramieniu. Obróciła się gwałtownie, serce w gardle, dłonie drżące, gotowa na wszystko, na uśmiech, na przepraszam, utknąłem w korku, na pocałunek, który miałby wszystko naprawić. Ale to nie był on. Tylko mężczyzna z obsługi stacji. Starszy, siwy, z kurtką przewiązaną w pasie. Pani zostawiła to na ławce, powiedział, podając jej kopertę. Spojrzała zdziwiona. Nie zostawiała żadnej koperty. Drżącymi palcami otworzyła papier, który wydawał się cięższy niż całe jej ciało. W środku było tylko jedno zdanie. Jestem bliżej, niż myślisz. Odwróć się. I wtedy oddech zamarł jej w piersi, bo wiedziała, że albo za plecami ma jego, albo najgorszą pustkę świata. Ale nie mogła się jeszcze odwrócić. Nie teraz. Nie od razu. Musiała jeszcze przez chwilę postać z tą niewiedzą, z tą mikroskopijną nadzieją, która smakowała jak najpiękniejsze być może. Bo czasami najdłuższe są te 2 minuty. Przed powrotem.